Keczup? A co keczup robi w lodówce? Misia! Srisia, nawet maseczka nie zdążyła mi się wchłonąć. Weź mi powiedz proszę. No, co keczup robi w lodówce? Boże, Mati, wiesz co? Zamiast ocenić książkę po jej treści, oceniłam po okładce. I co ja mam w życiu? Co? Nic. Dobra, ale powiesz mi, czemu keczup stał w lodówce? Przecież to jest sos. To powinno stać na półce. A gdzie według ciebie ma stać? W łazience? Nie no, w szafce? Keczup to jest sos. I nie musi stać w lodówce. Jak nie musi stać w lodówce? A pomidory według ciebie to co, nie psują się? A jak bierzesz w sklepie, to gdzie stoi? Na półkach. A jajka to gdzie trzymamy? Też w szafce? No a gdzie mamy trzymać? U mnie w domu jajka i sosy zawsze trzymaliśmy w lodówce. To ładnie się tam w chacie bawiliście. Pardon, ale wydaje mi się, czy ty robisz ze mnie idiotkę? Wiesz co, misiu? Kieruję się w życiu zasadą, że nie robię nic, co zostało już zrobione. Oż ty!